Cały świat w minionych dniach obserwował uroczystość ponownego otwarcia paryskiej katedry Notre Dame. Skąd takie zainteresowanie świata? Jest to katedra, która ma ponad osiemset pięćdziesiąt lat. U jej początków był biskup Paryża, ale też i kamień węgielny kładł ówczesny papież Aleksander trzeci. Katedra, która symbolizuje dzieje chrześcijaństwa we Francji, ale szerzej, także i w całej Europie. Katedra, przed którą stając święty Jan Paweł drugi mówił o tym, że jest to miejsce szczególne, miejsce historyczne, miejsce święte. Wielu tam się modliło, także Jan Paweł drugi. Święty Jan Paweł drugi mówił też w osiemdziesiątym roku o wizji człowieka. Wizji człowieka, który otwarty jest na Pana Boga. Człowieka, którego życie należy uszanować, bo jest to życie święte. Dla mnie wzruszającym był fakt, że w momencie, kiedy arcybiskup Ulrich otwierał drzwi tej katedry, zabrzmiał motet Henryka Mikołaja Góreckiego Totus Tuus, jak gdyby uświadamiający nam wkład Jana Pawła drugiego, który był nie tylko wtedy w osiemdziesiątym roku jako papież, ale też w dziewięćdziesiątym siódmym na Światowych Dniach Młodzieży. Ta bazylika jest miejscem, gdzie wielu odnajdywało wiarę. Miejscem, w którym na przykład jedna ze świętych, słuchając konferencji ojca Henri Lecordera, doznała głębokiego nawrócenia. Miejsce, w którym ludzie czerpali siłę do męczeństwa, ale także miejscem, w którym doświadczaliśmy fałszywego rozumienia praw człowieka, kiedy w rewolucji, podczas rewolucji francuskiej zamieniono tę świątynię na jakąś świątynię rozumu, najwyższej istoty, kiedy nie wolno się było modlić. Świątynia, która dziś należy do państwa, ale została, jak mówił prezydent Macron, oddana katolikom. I przez cały tydzień katolicy Paryża modlą się, dziękując Panu Bogu, poszczególne grupy, czy to duchowieństwo, czy ci, którzy ratowali tę katedrę, strażacy, czy także mecenasi, a więc ci, którzy, powiedzielibyśmy, sponsorzy, ci, dzięki którym możliwe było odbudowanie tej bazyliki w tak krótkim czasie.
Niektórzy będą mówili, że ta forma może kogoś czasami przerażać. Dyskusje na ten temat są w różnych mediach. Profesor Rémi Brague, wybitny francuski historyk, przypominał, że tą katedrę trzeba było czasami odbudowywać, bo ulegała zniszczeniu. I zawsze była to okazja, żeby ukazać coś pięknego ze swojej wiary, coś nowego wnieść. Tak się dzieje też w życiu człowieka. Dlatego Ojciec Święty Franciszek w swoim przesłaniu mówił również o tym, że ma nadzieję, że to będzie znak odbudowy nie tylko świątyni, ale także i kościoła we Francji. Pomimo różnych przeszkód, pomimo tego, że wydaje się, że jest małą trzódką, że kapłanów jest niewielu, ten kościół także może rodzić piękne owoce. Niech to wydarzenie będzie także owocne dla każdego z nas, którzy śledziliśmy to wydarzenie głównie w mediach, ale także głęboko, oby zapadło w naszych sercach i uświadomiło nam, że i my mamy także w naszych czasach odnowić naszą wiarę, nasze spotkanie z Chrystusem, przekazywać tę wiarę kolejnym pokoleniom.